Ta Ewangelia zaczyna się od takiego samego zdania i kończy się tak samo. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali. My spróbujmy to wykorzystać, żeby zrozumieć, jak my mamy się wzajemnie miłować. Na początek powiem tylko tak krótko, Jezus nie mówi tego do wszystkich teraz, w tym momencie, tylko do jakiejś grupki ludzi, czyli do apostołów. To, co On tutaj mówi, dotyczy jakiejś, można powiedzieć, wspólnoty. Może być jakaś grupa, małżeństwo, parafia. To nie chodzi o to, żeby się rzucać na szyję każdemu przechodniowi nieznajomemu na ulicy i mówić, że cię kocham. Chodzi o relacje bli- bliskie, takie intymne, zaraz to zobaczymy. I spróbujemy zrozumieć, czym jest prawdziwa miłość bliźniego. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich, a wcześniej Jezus mówi, tak jak ja was umiłowałem. No Jezus udowodnił tę miłość, umierając za nas na krzyżu i zmartwychwstając. Dlatego mówi, że życie oddaje za przyjaciół. Tu nie chodzi o to, żebyśmy za siebie umierali, niekoniecznie od razu, tylko że my żyjemy dla drugich. Życie bez życia dla drugiego człowieka nie ma sensu. Bo wtedy się żyje dla kogo? Tylko dla siebie. Im bardziej miłujemy drugiego człowieka, tego bliskiego, tym bardziej y, służymy sobie. Y, w, y, I tu dal, drugi fragment tej Ewangelii pokaże nam, że miłość to nie jest przede wszystkim uczucie. Uczucia towarzyszą miłości, to wszyscy wiedzą, między ludźmi, a zwłaszcza w małżeństwie. Ale one są zmienne. Uczucia są zmienne i ewoluują wraz z wiekiem i stażem na przykład małżeńskim. I potrafią być zdradliwe. Bo gdybyśmy oceniali miłość według emocji, no to co zrobić wtedy, kiedy na przykład w małżeństwie się kłócą? Chwilo, chwilowo, bo to się w małżeństwach wielu zdarza, że są takie napady i wtedy jest ostra wymiana zdań. Najczęściej to jest tylko takie epizodyczne, nie? To nie jest częste. Tutaj chciałbym taką poradę dać, ważną, dotyczącą tych kłótni krótkotrwałych małżeństw. Nigdy nie należy brać na serio treści tych wzajemnych przerzucanych zdań. Nigdy cię nie kochałam, żałuję, że nie wyszedłem za inną, albo rozumiemy się, jesteś złym mężem, złą żoną. Bo w emocjach zakłócone jest racjonalne myślenie i mówi się głupoty. Tego człowiek tak naprawdę nie myśli, co mówi, kiedy jest zdenerwowany. To są kłamstwa. Nigdy tego na serio nie odbierajcie.
Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przekazuję. Miłość to są czyny albo fakty. Jeżeli w małżeństwie na przykład układa się wszystko dobrze, wszyscy są szczęśliwi, ale tam od czasu do czasu się rozładują jakieś napięcia ostrzej, to, to nie te kłótnie świadczą o jakości małżeństwa, tylko te, te czyny. Wszystko się układa, jest normalnie, wszyscy są raczej, a na pewno często szczęśliwi. Już was nie nazywam sługami. W miłości nikt, nikt nikomu nie może być sługą. Bo jeżeli jest jakiś sługa, to jest jakiś dyktator. Jeżeli ktoś w jakiejś wspólnocie, czy na właśnie małżeńskiej, jest tym, co rządzi, a ten drugi musi go słuchać, to nie jest miłość. Sługa nie wie, co czyni Pan jego. Nazwałem was przyjaciółmi. Czyli miłość zawiera w sobie przyjaźń. W ogóle jak się przygotowuje małżeństwa, znaczy narzeczonych do małżeństwa, to się mówi o trzech rodzajach miłości. Jeżeli są te trzy rodzaje miłości, to, to małżeństwo będzie na pewno udane. Jednym z nich, z tych rodzajów miłości jest właśnie przyjaźń. Jeżeli jest, oni lubią ze sobą być. To dotyczy charakteru, to dotyczy właśnie takiej, takiej kompatybilności właśnie osobowości, to to jest przyjaźń. I to jest często ratunek dla małżeństwa. Właśnie to, że, że oni potrafią rozmawiać i tak dalej, przy, lubią ze sobą przebywać. Nie, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. To jest drugi element. Najpierw te czyny świadczą o miłości, a drugie to taka pewna intymność. To, co usłyszałem od Ojca, to wam przekazałem. To są tajemnice. Miłość jest tajemnicą. I dlatego mówię, nie? To nie jest tak, że musimy na lewo i prawo, prawda, wszystkich całować i mówić, że kocham Cię w imię Jezusa na przykład. Tylko mąż, żona, wspólnota, zaufani ludzie przekazują sobie to, co im Bóg daje, co się usłyszałem od Boga Ojca. Nie wy mnie wybraliście. To, to jest jeszcze, jeszcze głębsza tajemnica miłości, że ona jest dana przez Boga. Na przykład w małżeństwie. Ona jest darem Boga. Jeżeli to jest prawdziwa miłość pochodząca od Boga, na, na przykład narzeczonych i tak dalej, to jest to wybór, który dał mi Bóg, tę osobę drugą dał mi Bóg. Bo często miłość zaskakuje. Wybiera się kogoś, o którym mi się w życiu nie pomyślało, że będzie moim mężem czy żoną. Ja was wybrałem. To Bóg wybrał dla mnie takie, taką miłość.
Abyście szli, owoc przynosili. No właśnie, miłość się udowadnia przez to, co jest jej dziełem, czyli owocem trwałym, bo Jezus mówi dalej, i by owoc wasz trwał. A dlaczego on trwa? Aby Ojciec dał wam wszystko, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. Bo w takiej miłości to po prostu Bóg nie, takiej miłości Bóg nie jest w stanie niczego odmówić. Podam przykład, żeby zakończyć. W pewnym młodym małżeństwie dziecko chorowało od urodzenia na egzemę skóry, co, co wyglądało paskudnie, prawda? Są takie ropiejące rany, krwawiące i musieli wiązać dziecko na noc, dosłownie krępować ręce, bo się drapało. Przepraszam za taki drastyczny obraz. Kiedyś o tym rozmawialiśmy, zaproponowałem coś takiego, żeby rodzice co wieczór robili trzy rzeczy bardzo istotne razem. Nakładali ręce na dziecko, bo sakrament małżeństwa do tego upoważnia. To jest takie błogosławieństwo. Odmówili na przykład jeden dziesiątek różańca, to jest drugi element, ale ten trzeci też jest bardzo ważny, w bardzo precyzyjnej intencji, bez kombinowania. Prosimy Cię, Boże, o uzdrowienie z tej egzemy, bo ona była leczona wiele lat, kilka lat u najlepszych specjalistów w Poznaniu i nic nie dawało to efektów. Po tygodniu zadzwonili. Rany się zasklepiły. I pojawiły się takie czarne kulki. Oni się przestraszyli na skórze, a to jest objaw tak zwanego drastycznego czy dramatycznego gojenia się ran. Martwa tkanka chyba się to tak odkładała i lekarze byli zadziwieni i tam jeden powiedział, no to, to chyba efekt naszych dobrze dobranych leków. Oni się uśmiechnęli. To jest przykład takiej potęgi miłości, jedności, no i dowód na to, że miłość to są, to jest, to jest najlepsze narzędzie do przemiany świata. Amen.